Dzisiaj porównanie odgrzewanego kotleta realme 8 Pro i trochę tańszego poco x3 Pro. Redmi Note 10 Pro testowałem już trochę wcześniej, więc w materiale też się będę do niego odnosił. Sprawdźmy, który z nich jest królem średniej półki. Zapraszam do oglądania. Wszystkie trzy smartfony mają podobne zestawy. Papierologia, silikonowe etui i ładowarka z kablem. Ale jeżeli chodzi o wygląd, to już różnic jest sporo. Poco X3 Pro jest największy i najgrubszy, chociaż ta wyspa na środku, muszę Wam powiedzieć, że mi się podoba. Realme za to jest najsmuklejszy i najmniejszy z zestawienia. Na tyle mamy duży napis i tutaj wyspa z aparatami jest na boku, więc odkładając go na blat będzie nam się trochę machał. Zresztą tak samo jest w Note 10 Pro. Telefon Redmi jako jedyny z zestawienia ma szklany tył, a pozostałe dwa modele są plastikowe. Mimo wszystko plastik z Realme jest moim zdaniem najlepszy, nie dość, że lepiej zniesie upadki niż szkło, to jeszcze matowe wykończenie zapewnia odpowiedni chwyt. Poco, jeżeli chodzi o wygląd i komfort w dłoni, moim zdaniem wypada najsłabiej. Na froncie w telefonach ze stajni Xiaomi mamy wcięcie na aparat na środku w górnej części, a Realme ma dziurkę z boku. Gołym okiem widoczna jest też spora broda na dole w Realme, który moim zdaniem nieznacznie różni się rozmiarami od pozostałych, ale ma za to mniejszy ekran. Smartfon Realme też jako jedyny ma skaner odcisku palca ukryty pod ekranem, co technologicznie wychodzi jako przewaga, bo Redmi czy Poco mają skaner na boku, ale ten w ekranie jest niestety niedokładny i o ile jest dość szybki, to po prostu czasami nie łapie naszego odcisku i trzeba przykładać palec ponownie. Za to skanery na boku w obu pozostałych przypadkach są szybkie i celne. Jeżeli ktoś używa podczerwieni na przykład do sterowania urządzeniami multimedialnymi, to też warto zwrócić uwagę, że Realme nie ma czujnika, a w telefonach od Xiaomi on się znajduje. Teraz czas na ekrany. W Realme, jak już mówiłem, jest on mniejszy, ma przekątną 6,4 cala, jest to ten sam ekran co w 7 Pro, czyli AMOLED 60 Hz z PPI na poziomie 411 punktów. Szkoda, że nie dostaliśmy nic nowego, tylko znowu ten sam ekran, no bo taki Redmi ma już 120 Hz odświeżanie, również AMOLED i do tego przekątną 6,67 cala, tutaj PPI wynosi 395 punktów. Teoretycznie najsłabiej wypada najtańszy Poco, który niestety nie ma AMOLEDa. Tutaj tak samo mamy 6,67 cala i również odświeżanie 120 Hz, ale ekran jest wykonany w technologii IPS. Jeżeli chodzi o bezpośrednie porównanie IPS i AMOLED, no to różnice są widoczne gołym okiem. Kolory na AMOLEDach są lepsze, ale też trzeba zwrócić uwagę na to, że są to tańsze matryce, więc nie będzie to flagowy poziom jak w Samsungach czy nawet Mi 11. No i ten IPS w Poco też wcale nie jest taki zły. Barwy są odpowiednie, brakuje trochę tej czerni czy takich żywych kolorów, ale to też nie jest taka straszna przepaść pomiędzy tymi ekranami. Wydajnościowo ponownie odgrzewany kotlet, czyli realme 8 Pro, to jest ten sam procesor Snapdragon 720G co w zeszłorocznej 7 Pro. Note 10 Pro ma już ulepszoną wersję 732G, która jest delikatnie lepiej zoptymalizowana i moim zdaniem ten procesor lepiej sobie radzi z aparatem 108 megapikseli.
Zaskoczeniem dla wielu może być tutaj Snapdragon 860 zastosowany w najtańszym zestawieniu Poco X3 Pro. Już teraz mogę Wam powiedzieć, że jest to jeden z najtańszych i najwydajniejszych smartfonów. Jeżeli byśmy mieli patrzeć tylko na wydajność, a nic innego by się nie liczyło, to Poco pozamiatało konkurencję. Ale wracając do Realme i Redmi, to są dwa podobnie działające smartfony. Przez to, że w Redmi mamy odświeżanie 120 Hz, to uruchamiane aplikacje czy przeglądanie internetu jest płynniejsze, ale ani z jednym, ani z drugim nie ma problemów w sensie zacięć czy drastycznych zwolnień systemu. Przy codziennym korzystaniu wszystkie te trzy telefony będą odpowiednie, a Poco dodatkowo będzie miał zapas mocy na bardziej zaawansowane operacje. Jedyną istotną zmianą w realme 8 Pro w stosunku do 7 Pro jest aparat główny. Jest to matryca 108 megapikseli, no i jest to to samo co w Redmi Note 10 Pro. Różnice pomiędzy tymi aparatami są moim zdaniem na tyle małe, raz jeden zrobi lepsze zdjęcie, raz drugi, że po prostu skupię się tylko na porównaniu zdjęć Realme do Poco, który ma słabszy aparat 48 megapikseli. Pozostałe aparaty we wszystkich trzech modelach wypadają podobnie, zresztą zobaczcie sami zdjęcia i wideo.
To jest wideo nagrane kamerą do selfie. Widzicie teraz różnicę pomiędzy tymi aparatami. To jest wideo nagrane głównymi aparatami. W jednym i w drugim możemy nagrywać w 4K i 30 klatkach na sekundę. Tylko tyle, że w Realme jest tryb ultra stabilizacji, a w Poco niestety tego nie ma. Teraz nagrywam głównym aparatem w Realme. No i możecie zobaczyć, jak nagrywa główna kamera w Poco.
Zmianą w realme 8 Pro w stosunku do modelu wcześniejszego jest jeszcze zabranie głośnika stereo. Tej zmiany to już kompletnie nie rozumiem. Głośnik nie należy do najgłośniejszych i gra płasko. Poco i Redmi mają za to głośniki stereo, które nie są może flagowymi, ale ten z Redmi gra najlepiej. Na plus to, że we wszystkich modelach mamy złącze słuchawkowe. Bateria w tych telefonach to 4500 mAh, ponownie to samo co rok temu, czyli realme 8 Pro i 7 Pro, 5020 mAh w Note 10 Pro i 5160 mAh w Poco. I najdłużej na jednym ładowaniu daje radę Poco, mimo IPS, który pobiera więcej energii, procesor i w sumie większa pojemność zapewniają 2 dni spokojnego działania, nawet przy mocniejszym użytkowaniu.
Dalej jest Redmi, który do 2 dni dobija, ale jeżeli nie odpalimy w międzyczasie czegoś zasobożernego. I na końcu jest realme, które za to ma ładowarkę z szybkim autorskim ładowaniem i zapewnia najszybszy sposób naładowania smartfona do pełna. Muszę to jeszcze dodać, ale wibracje w realme są najgorsze z zestawienia i chyba byście musieli sami to sprawdzić, ale to jest poziom telefonów kilka lat wstecz, już lepiej jest wyłączyć wibracje i ich nie używać. Z mniej ważniejszych rzeczy Redmi ma USB-C 3.0, pozostałe telefony 2.0, no i oczywiście wszystkie są wyposażone w NFC. Jak powiedziałem na samym wstępie, moim zdaniem najlepszym wyborem z tych trzech modeli będzie Redmi Note 10 Pro, bo on jest kompletny i nie musimy szukać żadnych kompromisów. Za jakieś 1400 dostajemy ekran AMOLED 120 Hz, bardzo dobry aparat, głośniki stereo, mocną baterię i całkiem wydajny procesor. Ale też kosztuje on ze 100-200 zł więcej od realme i kolejne 100 od Poco. Więc teraz powiedzmy o realme. To nie jest zły telefon, ale dlaczego to jest kopia zeszłorocznej siódemki? Zmienił się tu trochę wygląd, aparat to 108 megapikseli, ale w dalszej kolejności mamy ten sam procesor, ten sam ekran, nawet teraz brak stereo. Gdyby te aspekty zostały usprawnione, to na pewno 8 Pro mógłby rywalizować jak równy z równym z Note 10 Pro, a tak moim zdaniem jest 100 zł tańszy i po prostu gorszy. Jak przełkniecie delikatnie słabszy procesor i gorszy ekran w stosunku do Redmi, no to spoko, aparaty to niemal to samo. A jeżeli mowa o POCO X3 Pro, to ten model jest najtańszym spośród tych trzech, ale za to najwydajniejszym. Ten telefon będzie idealnym wyborem dla osób, które nie potrzebują AMOLEDa, nie pstrykają dużo fotek, a chcą mieć wydajny smartfon z dobrą baterią i w najniższej cenie. Wybór nie jest łatwy, ogólnie ostatnio jest tyle modeli na średniej półce, że czasami jeden mały szczegół powoduje o wyborze jednego, a nie drugiego modelu. Ciężko jest mi jednoznacznie powiedzieć, który wybrać, który będzie odpowiedni dla Was. Jeżeli macie jeszcze jakieś wątpliwości, to piszcie w komentarzach, a postaram się pomóc. A na dzisiaj to będzie wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego. Hej!